Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w specjalnym i bardzo ważnym dla mnie odcinku Gambola, w którym dowiecie się, w jaki sposób tworzymy nasze materiały i poznacie też trochę naszą przeszłość. Spróbujemy dzisiaj innej formy, trochę bardziej vlogowej, a to dlatego, żebyście zauważyli, z jaką precyzją konstruujemy każdy standardowy odcinek Gambola. Prawdopodobnie zastanawiacie się, czym jest to Camel Studio z tytułu odcinka. Niewiele z Was wie, że prowadzimy równolegle dwa YouTube'owe projekty. Jednym z nich jest studio produkujące filmy krótkometrażowe. Trzeba przyznać, że niewiele tam przez ostatni rok się działo. Głównie dlatego, że skupialiśmy się na Gambollu. Szóste urodziny przejdą do historii jako bardzo ważny moment. Ja dostałem się na filmowe studia. Gambol jest w kwiecie rozwoju i wydaje mi się, że jest to bardzo dobry moment, żeby przypomnieć sobie o tej inicjatywie. Inicjatywie, która zrzeszyła naprawdę wiele młodych osób i zainteresowała ich zabawą filmem. Jest to też bardzo dobry moment, żeby zaprosić Was do zainteresowania się tym, czym zajmujemy się od tak długiego czasu.
Dla mnie wszystko się zaczęło, gdy spotkałem Kamila na warsztatach artystycznych. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, jak ważne dla mnie było to spotkanie.
Miłosz dołączył do Camel Studio niecały rok po jego założeniu, ale to właśnie ten moment ukształtował całe to przedsięwzięcie i doprowadził je do momentu, w którym jest teraz.
Pewnego dnia Kamil zaproponował, żebym zagrał coś przed kamerą. Oczywiście, jak mógłbym odmówić?
I w pewnym momencie nasza współpraca doszła do takiego momentu, że nie wyobrażam sobie rozpoczęcia żadnego projektu bez chociaż minimalnego wkładu Miłosza na jakimkolwiek stopniu produkcji.
Pracowało nam się razem tak dobrze, że nie chcieliśmy przestawać. Wymyślaliśmy coraz to ciekawsze i bardziej angażujące projekty, bo tak świetnie się przy tym bawiliśmy.
Mniej więcej rok temu wpadliśmy na pomysł, że może te doświadczenia z planu filmowego spróbujemy przenieść na grunt typowo YouTube'owego programu. I tak właśnie powstał Gambol. Program technologiczny, w którym większość naszej widowni zwraca uwagę na bardzo wysoką jakość i dopracowanie naszych materiałów. Kończąc ten długi wstęp, dzisiaj opowiemy Wam o czterech fundamentach, na których opieramy każdy typowy odcinek Gambola. Wszystkie z nich zostały zaadaptowane z doświadczenia, które zdobyliśmy pracując przy filmach Camel Studio. W takim razie zaczynamy! Przede wszystkim ważnym elementem każdego odcinka Gambola jest scenariusz, ponieważ kontrola jest bardzo ważna, jeśli chce się skondensować jak najwięcej treści w jak najkrótszym czasie.
Zawsze na plan pojawiamy się z dokładnymi dialogami i listą ujęć, ale nie jesteśmy tym absolutnie w żaden sposób związani, dlatego zawsze stawiamy wyżej improwizacji. Jeśli wydaje nam się, że jakieś ujęcie będzie znacznie ciekawsze niż te, które sobie zaplanowaliśmy, prawdopodobnie wybierzemy te bardziej naturalne. Mimo wszystko stawiamy na jak największą różnorodność zabawy stylem i formą. I to nas prowadzi do kolejnego punktu. Drugim fundamentem jest reżyseria. Zawsze próbujemy Was zaskakiwać sposobem, w jaki przedstawiamy treść odcinka. Czasami jest to bardziej nastawione na obrazy, czasami bardziej na tekst mówiony. Zawsze staramy się trzymać otwarty, świeży umysł, eksplorować naszą kreatywność. Bardzo często jak mamy już napisany, gotowy odcinek, siadamy nad nim i próbujemy myśleć poza ramą. Co zrobić, żeby przedstawić te wszystkie rzeczy, o których mówimy w jak najbardziej ciekawy sposób. No i oczywiście sięgam do tradycyjnej formy filmowej, szukając właściwego tempa, żebyście z jak największym zaciekawieniem odkrywali każdy nowy odcinek. Kolejną ważną sprawą jest praca kamery i kadrowanie. Każde nasze ujęcie przekazuje jakąś treść, ma jakieś znaczenie. A żeby nasze odcinki stały się jeszcze bardziej filmowe, często wybieramy niską głębię ostrości, co jest bardzo przyjemne dla oka i pozwala zwrócić Waszą uwagę na detale, które bardzo często w technologii są niezwykle ważne. Jest takie powiedzenie, że film powstaje 3 razy. Najpierw na scenariuszu, potem na planie, a dopiero później w montażowni. Tak samo jest z każdym odcinkiem Gambola. Nasz montaż jest precyzyjny, utrzymany w odpowiednim tempie. Czasami niewidoczny, a czasami zwracający Waszą uwagę na odpowiednie rzeczy. Oprócz używania typowych technik montażu, miksujemy je z tym, co widzimy na YouTubie i to tworzy niesamowity efekt. A na koniec, świadomi znaczenia koloru w mediach wizualnych, dobieramy indywidualną paletę dla każdego filmu. I właśnie to jest cały sekret filmowości Gambola w pigułce.
Przez lata w Camel Studio zaangażowały się dziesiątki osób. To fantastyczne, bo każdy wnosił coś od siebie i dzielił się swoim doświadczeniem. Kamil potrafił zawsze to wypatrzeć i wydobyć. Dzięki temu wszyscy zawsze czuliśmy, że tworzymy coś wyjątkowego. To naprawdę ważne, bo niekiedy praca nad filmem to naprawdę katorga i dobrze, że właśnie w takich chwilach potrafiliśmy się skupić i dać z siebie wszystko, bo wiedzieliśmy, jak wspaniały będzie efekt. Wielu z nich nigdy nie opublikowaliśmy, ale zawsze czegoś się uczyliśmy.
To widać, jak każdy kolejny film staje się bardziej dojrzały i ciekawszy. Zmienia się Camel Studio, ale i zmieniamy się my.
Jeśli miałbym polecić jeden film, który możecie tam szybko zobaczyć, byłoby to Le Son de la Liberté, które jest dość nietypowym wyborem. Jest to zrobiony przeze mnie dokument pokazujący życie muzyków ulicznych w Paryżu.
Każdy film ma jakieś przesłanie. Od siebie mogę polecić Bilet powrotny. Myślę, że częściej powinienem spoglądać na ten film, żeby zrozumieć zachowanie bohatera, którego sam grałem.
Jeśli jednak macie trochę więcej czasu, to zapraszam Was na popis aktorskich fajerwerków Miłosza w filmie Stróż. Nie zdradzając wiele, przez pół godziny czasu zobaczcie głównie jego na ekranie, ale jest to tak niesamowicie poruszająca rola, że swego czasu została doceniona na festiwalu filmowym. Musicie to zobaczyć.
5 listopada są szóste urodziny Camel Studio i z tej okazji przygotowaliśmy coś naprawdę genialnego. Koniecznie odwiedźcie ten kanał, żeby tego nie przegapić.
Z całego serca dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapominajcie oczywiście o Gambollu, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, śledźcie nas na różnych profilach i pamiętajcie, Geek Different.